Mówią, że sądy są niezawisłe. No to popatrzcie na te dwie sprawy. Pierwsza sprawa to odnośnie tego, co zabił komornika, czy tam komorniczkę, a druga to odnośnie pedofila. I teraz ten, co zabił, kurde, tą komorniczkę czy komornika, już tam nie pamiętam. W każdym bądź razie wymiar sprawiedliwości daje mu praktycznie najwyższy wymiar kary. Ja nie jestem za tym, żeby zabijać, żeby nie było zaraz, że popieram to. Ale postawcie się w sytuacji, gdzie klient pracuje normalnie i przychodzi ktoś i mu próbuje wszystko zabrać, bo tam mu się gdzieś noga pośliznęła. No i oczywiście koledzy po fachu wypierdalają mu najwyższy wymiar kary. No bo przecież kumpla kurwa zajebał, tak? Druga sprawa, pedofil gwałci dzieciaka i co? I dostaje jakieś tam śmieszne paręnaście miesięcy. No i co? I wy mi powiecie, że sądy są niezawisłe. No to ci, co tam komentują te jakieś tam zjebane komentarze, powinny posiedzieć najpierw, wziąć młotek i przed tym, jak coś komentują, zajebać sobie w czoło i przemyśleć tę sprawę. Co tak naprawdę komentują, żeby się zastanowić trochę nad tym. Pozdrawiam.